Pamiętasz ten moment, kiedy usłyszałaś, że będzie ci trudno naturalnie zajść w ciążę od lekarza?
Denerwowało to wszystko, że tyle muszę brać tych leków, że muszę to wszystko naprawdę pilnować, potem masz wyrzuty sumienia, bo przecież to twoja wina, że nie wzięłaś tej czegoś tam zastrzyku albo czegoś.
Temat niepłodności in vitro rzadko kiedy bywa tematem small talku. Bardzo często kobiety się wstydzą niepłodności, kobiety się wstydzą tego, że są w procedurze in vitro.
To prawda.
Nie mówią o tym głośno.
Tak.
Pamiętam taki wpis jednego pana, który napisał, że dawali im 1% szans i ten 1% szans ma dzisiaj 3 tygodnie.
Mhm. O.
Więc no.
Ja też się wzruszyłam.
Dzień dobry, Ewa Raczyńska. Witam serdecznie w nowym programie Small Talk, a moją gościnią jest dzisiaj Magda Grabowska-Wacławek. Magda Czybowska.
Bovska, ale może być też Magda.
Dobra, to tak chciałam ustalić na początek. A jako że small talk, to mam, taka scenka mi się od razu zawiązała. Jesteś w windzie, do windy wsiada kobieta z dzieckiem. Zaczynasz rozmawiać z nią i z tym dzieckiem i pani się ciebie pyta, a pani ma dzieci?
A ja wtedy co odpowiadam?
Mhm.
Mówię, no niestety nie, jeszcze to mi nie jest dane.
Nie jest tajemnicą, bo mówisz o tym otwarcie, że endometrioza to jest ta choroba, z którą się zmagasz pewnie nadal.
Tak, tak.
10 lat temu właściwie w ogóle nie było mowy o tej chorobie.
Totalnie nie.
Mhm.
Ja trafiłam rzeczywiście do szpitala, bo miałam jakieś tam bóle, trzeba było zrobić zabieg i dostałam tą właśnie diagnozę i wyszłam z tego szpitala i właściwie to nic nie wiedziałam.
Mhm.
To tylko było, że to no mniej więcej co to jest i że tego się nie da wyleczyć, więc właściwie nie leczymy tego. I tyle.
Mhm. A pamiętasz ten moment, kiedy usłyszałaś, że będzie ci trudno naturalnie zajść w ciążę od lekarza?
Nie było to dla mnie jakoś strasznie też traumatyczne, to nie o to chodzi, tylko po prostu to było coś na zasadzie zetknięcia się z jakąś prawdą.
Mhm, mhm.
Oczywiście to też jest tak, że no, lekarz nie jest wyrocznią ten, prawda, może być jeszcze jakiś inny lekarz i inny. Jednak w ogóle zetknięcie się z pewną jakąś ostatecznością, czyli z tą wiadomością, że no, jest duża szansa, że to się nigdy nie uda, jest, no to nie ty podejmujesz wybór, to nie ty masz kontrolę, prawda?
Tracisz sprawczość trochę w pierwszym momencie, no bo od tej sprawczości tak naprawdę nie tracisz, bo jednak są możliwości.
Tak. Dokładnie. Jest, no, nie mamy nad tym kontroli.
Mhm.
Możemy tylko temu pomagać, możemy próbować.
Ty jesteś jedną z tych osób, która opowiada o procesie in vitro i o tej nadziei na zostanie mamą, ale której się jeszcze nie udało.
Mhm.
I bardzo rzadko mamy takie historie i taki obraz, bo najczęściej rozmawiamy już z osobami, którym się udało, które mają dzieci, które o tym opowiadają z taką pełną żarliwością, miłością a przecież jest masa, masa par, które Są właśnie na tym etapie i na pytaniu siebie i co dalej.
Tak. Tak. Dokładnie.
Mhm.
No, właśnie takiej perspektywy mi brakowało, gdy ja sama szukałam odbicia swojej historii, że tak powiem, siedząc, wiesz, samotnie na kanapie w domu.
Mhm.
<laughs> No i niewiele jest, rzeczywiście niewiele w przestrzeni publicznej się o tym mówi. Internet prowadzi się do forów internetowych, gdzie dziewczyny zagłębiają się już w jakieś detale procesu na przykład, ale niewiele jest takiej refleksji ogólnej, która wydaje mi się, że jest jednak kluczowa dla osób, które zmagają się właśnie z jakimś cierpieniem w tym procesie, czy z wątpliwościami też, bo dla mnie on też, to było jakby gdzieś pełne jakiejś wątpliwości, czy to jest dla mnie, czy ja sobie poradzę, czy to nie jest dla mnie too much, za dużo wszystkiego naraz.
Tak. Mhm. Tak. Co cię najbardziej zaskoczyło albo zszokowało, jak weszłaś na tą ścieżkę już? Co dla ciebie było takim, że jeny, nie zdawałam sobie z tego sprawy?
Mhm. Dla mnie na początku, jak ja weszłam na tą ścieżkę, to ja miałam, bo jestem z natury buntownikiem.
Dzika. <laughs>
<laughs> I wiesz co, i mnie jakoś denerwowało to wszystko, że ja się muszę podporządkować właśnie tej, że tyle muszę brać tych leków, że muszę to wszystko naprawdę pilnować, po tam odpowiednich godzinach pamiętać, a potem jak nie weźmiesz, to potem masz wyrzut sumienia, bo przecież to twoja wina, że nie wzięłaś tej czegoś tam zastrzyku albo czegoś, że wszystko jest takie, że nie możesz wiedzieć, co będzie za tydzień, tylko dopiero co będzie za 2 dni.
Mhm.
Dopiero za 2 dni dowiesz się, co będzie za następne 2 dni.
Mhm.
No to to po prostu doprowadzało mnie do szału, ale niestety tak to wygląda. No i trzeba zaufać po prostu już w tym momencie lekarzowi, który prowadzi cię.
Mhm. Ile szans można sobie dać?
To jest bardzo dobre pytanie,
Mhm.
które każda kobieta sobie musi zadać sama.
U ciebie było 5.
Tak, i nie wiem, jak będzie dalej.
Mhm.
Nie wiem.
Rozmawiając o tym small talku w windzie, temat niepłodności in vitro nie rzadko kiedy bywa tematem small talku. Bardzo często kobiety się wstydzą niepłodności, kobiety się wstydzą tego, że są w procedurze in vitro.
To prawda.
Nie mówią o tym głośno, zresztą podobnie jak ich partnerzy.
Tak.
Ale ty się zdecydowałaś zrobić taki teledysk do Wielkiej Ciszy, który wskazywał na twoją sytuację.
Tak. Mam w sobie krzyk cichszy niż szelest
I ja czytałam komentarze pod tym teledyskiem i teraz nawet mam ciarki, jak sobie o tym myślę, że ci dziękują, że czują, że nie są same. Tam pisali też mężczyźni. Pamiętam taki wpis jednego pana, który napisał, że dawali im 1% szans i ten 1% szans ma dzisiaj 3 tygodnie.
O, ja też się wzruszam.
Więc no, <laughs> ja mam...
Ja nie mogę za często czytać tych <laughs> komentarzy. Ja, można powiedzieć, jestem specjalistką od emocji w muzyce i w piosenkach. Przynajmniej tak chciałabym siebie widzieć. I o to walczyłyśmy z Magdą Zielińską, z reżyserką tego teledysku, by właśnie ta emocja tam była, ta taka emocja wspierająca, taka, która nie pozostawia wątpliwości, że z jednej strony jest tam cierpienie, ale z drugiej strony jest też, no właśnie, i jest ta jakaś samotność, ale właśnie poprzez pokazanie tego mamy się czuć mniej samotni.
Mhm.
No i dla mnie jakby to jest też niesamowita przygoda, to co się wydarzyło później i to, że tak dużo rozmów mogłam na ten temat również przeprowadzić, co spowodowało, że przychodzą do mnie osoby, które przeżywają podobne rzeczy.
Mhm.
I ja bardzo z nimi empatyzuję, dlatego że, nie wiem, no ja po prostu też w ogóle mam taką naturę, że ja mam potrzebę robienia rzeczy ważnych i takich, które dotykają czegoś takiego, tego, co jest w życiu najważniejsze.
Mhm.
I wiadomo, że ten temat jest po prostu trudny i trudno się o nim rozmawia i też cieszę się, że mogę o tym mówić z perspektywy osoby, której to się też jeszcze nie udało, że ta perspektywa jest taka, że to jest jakaś droga wciąż moja i ja się tej drogi nie chcę wstydzić, bo posiadanie takiej tajemnicy jest niezwykle obciążające. Mam takie wrażenie, że coraz bardziej mówię do ludzi takich, z którymi naprawdę mam o czym rozmawiać i strasznie się z tego cieszę, że no najważniejsze jest robić naprawdę szczerze to, co się czuje i wydaje mi się, że jest i przestrzeń do tego, by mówić o rzeczach, które są trudniejsze i przestrzeń do mówienia romantycznie o miłości, bo po to też są piosenki.
Mhm. Mhm.
Wiesz, że to się jakoś może przeplatać i tak jak w życiu, że są momenty, nawet w ciągu dnia, bo że czasem mam moment, że jest super, jest flow i w ogóle, a potem naprawdę w chwilę jestem w stanie się załamać czymś.
I leżeć na kanapie.
Dokładnie. Ja postrzegam tę dziką naszą naturę jako tą właśnie twórczą moc.
Mhm.
No a to jest coś, czym ja się zawodowo szczycę, <laughs> że się tym zajmuję i gdy ją tracę, a tracę ją czasem, bo wiadomo, to znajduję sposoby, by ją, wiesz, przywoływać i by cały czas być jej blisko.
Mhm.
To jest zdecydowanie, no, niesamowicie ważna energia dla mnie.
Mhm. Gościnią była Magda Bovska, Magda Grabowska-Wacławek.
Ilusia.
Ilusia, tak, <laughs> oczywiście Ilusia. Okazuje się, że small talk może być też o poważnych tematach, więc serdecznie zapraszam.
Small talk. Czym jest small talk? Small talk is... Oh my god. Can you speak English?
Czym jest small talk? To pytanie dzisiejszego odcinka.
Small?
Small talk. To z języka angielskiego to jest
Small talk, mała rozmowa. No i co?
Small co?
Small talk.
Small talk. No to można się domyślać, że to jest takie mówienie negatywne.
Często pani właśnie odbywa takie krótkie rozmowy.
Owszem, często. <laughs> Wystarczy pójść na bazar <laughs> po zakupy, to człowiek już ma taką głowę od tego.
A w takim razie o czym najczęściej na bazarze się rozmawia?
O cenach, o drożyźnie, o złodziejach.
Mi się wydaje, najważniejszym elementem takim startowym, super defaultowym jest otwartość. Pokazanie innej osobie, że ja jestem, po pierwsze ja otwarta na ten small talk i taka energia, która wychodzi po pierwsze z ciebie, jest najważniejszym po prostu elementem, żeby zacząć właśnie taki small talk.
W small talku najważniejsza jest otwartość na drugiego człowieka. Ja osobiście najczęściej zaczynam takie luźne pogawędki od najbardziej żenujących historii na mój temat. Dzień dobry.
Cześć, a dzisiaj mam dla Was trzy książki, które każdy powinien przeczytać przed śmiercią, ale szczególnie polecam kobietom. Pierwsza książka, uwaga, Niewidzialne kobiety, Caroline Criado Perez. Książka o tym, jak świat jest zorganizowany przede wszystkim dla mężczyzn, a jak my kobiety na tym tracimy. Must read dla każdego, kto chce zobaczyć, gdzie potrzebujemy więcej myślenia o kobietach. Druga książka, trochę vintage, Wyznania gorszycielki Ireny Krzywickiej. Lekcja polskiego feminizmu od królowej, która powiedziała, że kobiety powinny w tym kraju być wolne i same o sobie stanowić. Trzecia książka, nowość, świeżynka, do kupienia w każdej dobrej księgarni. To przede wszystkim książka Virginii Woolf, Własny pokój, ale wyjątkowa książka, ponieważ dodatkowe wywiady przeprowadziła Sylwia Chutnik i Karolina Sulej. Jest to książka przede wszystkim, która opowiada o kobiecości i te wywiady dodają takiego współczesnego elementu temu, co każda kobieta powinna w swoim życiu zdobyć. A powinna zdobyć co? Własny pokój.
Do płakania. O matko. And I don't want... Aerosmith, piosenka. I Don't Wanna Miss a Thing to taki hicior sprzed 100 lat, ale uważam, że jest totalnie do płakania zawsze. To było w filmie Armageddon.